Oczekiwaniu na werdykt zagadam do człowieczka tutaj. Siema.
To jest wygrany. Bezapelacyjny.
Wczoraj jestem wygranym, a dzisiaj zobaczymy.
Dzisiaj też, dzisiaj też forma piękna.
Eee...
Forma piękna to będzie wygrana.
<laughs> bardzo, bardzo dziękuję. Jak tam dzisiaj było?
Masz też drugą łapę? Bez szału, bez szału, no nie komentuję za dużo kategorii chyba, no.
Jest łapa. No ty to jesteś wariat, startujesz, kurde, po tyle razy.
Sędziowie chyba nie lubią, jak się tyle startuje, też tak słyszałem, no ale...
Ale na pewno zajebista y, nauka pozowania, no nie?
<laughs> Bezapelacyjnie.
Będziesz miał, kurde, miliony porównań gdzieś tam ze zdjęć i tak dalej, no nie?
Bezapelacyjnie. Trzeba wyciągnąć wnioski, popoprawiać parę rzeczy i lecimy dalej, no i tyle, no nie poddajemy się, robimy formę.
Zajebiście, tak powinno.
Taka jest zajawa, więc lecimy dalej.
Trzymajcie się. <laughs> Jestem już po zawodach. Kolejne pierwsze miejsce z dzisiejszego dnia z Pro Qualifier w kategorii Classic, classic Physique <laughs> A, czyli najniższej. I znowu była walka o zwycięstwo overall, tym razem tuż obok moich rąk karta zawodowca. No ale niestety, byłem przesunięty do środka i tylko na razie tym muszę się szczycić, bo wygrać się nie udało. Ale z tego jestem mega zadowolony. Ze swojej formy jestem mega zadowolony, chociaż widać, że już bronzer ze mnie zlatuje. Teraz jest naprawdę moment na to, żeby świętować. Już konkretnie. Zamykam weekend startowy. Dobra, koniec przygody, spadamy z hali. Zajebiste wspomnienia oczywiście będą. Mega jestem zadowolony, że udało się nawiązać walkę o najwyższe trofeum na tych zawodach. Super, lepiej sobie tego nie mogłem wymarzyć. Do zobaczenia w przyszłości, zapewne jeszcze z tą halą. Powiem wam, że wyglądam jak robotnik wracający z roboty na budowie w czterdziestu stopniach gorąca, prawda? Taki opalony. <laughs> Syn rolnika zwał jak zwał. Jadę teraz z mamusią do manekina na naleśniki, bo już od samego początku przygotowań do zawodów ubzdroiłem sobie w głowie, że to będzie moja taka nagroda za, za te wszystkie starty i dzisiaj ją realizuję. A później prawdopodobnie powrót do diety, ponieważ uwaga, w przyszłym tygodniu szykuje się kolejny start w zawodach, ale o tym już w następnych odcinkach się dowiecie zapewne.
Wiem, że gadam jak potłuczony, ale mam euforię jeszcze w sobie. Naprawdę jestem taki szczęśliwy z tych dwóch y, pierwszych miejsc, pierwszego i drugiego dnia, z walki o zwycięstwo w overallu, gdzie zostałem przepchany do środka, a to oznacza, że byłem brany pod uwagę jako możliwy zwycięzca. I jaram się tym i będę się jarał jeszcze pewnie długo, więc będziecie mieli o tym gadane. <laughs> Hello, jestem już w domku. Niestety nie udało się dotrzeć do manekina ze względu na to, że są niesamowite kolejki, nie ma możliwości zamawiania stolików, trzeba czekać w tych kolejkach. Więc pomysł drugi to zamówienie pizzy do domu. Właśnie czekamy na dostawę z pizzą, z mamuśką i to będzie takie małe świętowanie. <clears throat> Emocje ze mnie powoli schodzą, wziąłem sobie już kąpiel, taką relaksującą przy muzyczce, posiedziałem sobie w wodzie, ułożyłem wszystko w głowie. Jestem mega szczęśliwy, będę to powtarzał cały czas. Dwa pierwsze miejsca, walka o kartę zawodowca i myślę, że było całkiem blisko, a jeżeli nie blisko, no to chociaż nawiązałem walkę, więc naprawdę super. Zobaczymy, co dalej jeszcze tutaj w... A właśnie, przede wszystkim czekam na relacje z zawodów. Chodzi o zdjęcia, filmy i tak dalej, żebym mógł to wszystko porównać. Nie mogę się tego doczekać, bo wiadomo, że tam zdjęć nie da się robić takich profesjonalnych, ponieważ jest kiepskie światło i trzeba czekać na zdjęcia od fotografów. Więc czekam i nie mogę się doczekać jeszcze na te zdjęcia i całą relację.
Moi drodzy, pojedzone to co miało być pojedzone, a teraz pora wracać powoli do diety. Jeszcze zbyt dietetyczny to super nie jest, ale robię sobie szejka, na którego miałem już bardzo długo ochotę. Zwykłe mleko, dwa banany, cynamon, borówki i dwie miarki odżywki białkowej, izolatu. Zblenduję to wszystko i dla mnie to będzie niebo w gębie w tym momencie. Posiłki na jutro już szykowane normalnie. Dzisiaj wleciała pizza, niestety naleśniki się nie udały, tak jak wspomniałem wcześniej, ponieważ było zbyt dużo ludzi, zbyt długo czekania, a ja jestem niecierpliwy. <laughs> Oprócz tego oczywiście jeszcze podjadłem jakieś tam drobne rzeczy typu batony, wypiłem sobie jakiś jogurcik, e, resztę chipsów, które mi zostały z dzisiejszego ładowania. Także podjadałem, co tam jeszcze było, a jutro wracam już do michy. Za chwilkę jeszcze skorzystam sobie z takiego szejka. Po mleku prawdopodobnie mnie jeszcze troszeczkę pogoni, bo nie trawię ogólnie mleka <laughs> za dobrze, laktozy. Mimo że biorę enzymy, to i tak później leci ze mnie ostro, ale w tym momencie to się przyda. Oczywiście ja już jestem nawodniony, wypiłem jakieś dwa i pół litra wody od czasu wyjścia z hali. Także teraz czuję się naprawdę dobrze. Pewnie jak to wypiję, to już mnie zmoży na spanie. Jest teraz dwudziesta pierwsza, a jutro poniedziałek i zasuwam w sumie chyba od dziesiątej do pracy, do późnego wieczora. Także no już pora się zbierać i kłaść. I świętować w myślach dalej, że się ugrało, co się ugrało. <laughs> Shake gotowy, chyba już nawet na twarzy wyglądam troszeczkę lepiej, ale oczywiście jestem mega bez tłuszczu, więc i tak moja twarz nie będzie jeszcze taka piękna, okrąglutka, chyba że naprawdę tak napuchnę wodą, że zrobię się jak Ludek Michelin, wszystko jest możliwe. Wasze zdrówko, myślę, że jutro albo pojutrze jeszcze jakieś takie fajne podsumowanko sobie nagram. No ja cały czas tak, wiecie, myślami to oswajam się z tym wszystkim, z całym tym weekendem, że, że to wszystko się tak udało wygrać i zajebiście w ogóle. <laughs> Witajcie moi drodzy, pora na konkretne podsumowanie dotychczasowych startów, czyli weekendu soboty i niedzieli N P C Worldwide Festival, a więc te dwie piękne statuetki udało się wygrać za pierwsze miejsce w kategorii Classic Physique klasy A w sobotę, czyli były to zawody regionalne, na których mógł wziąć udział każdy. Natomiast po wygraniu overalla nie było tutaj do zdobycia karty pro, tylko można było wygrać ogólnie całe zawody. Natomiast ta statuetka jest za wygranie zawodów tak zwanych Pro Qualifier, Pro Qualifier. Natomiast ta statuetka jest za wygranie zawodów Pro Qualifier, czyli takich, które umożliwiają walkę startu o kartę zawodowca.
Natomiast ta statuetka jest za wygranie zawodów Pro Qualifier, czyli takich, które umożliwiają walkę o kartę zawodowca. A więc w dwóch przypadkach oczywiście wyszedłem do overalla, czyli tak zwanych zwycięzców wszystkich kategorii z Classic Physique. No i byłem przesunięty do środka, gdzie stoczyłem walkę o wygranie z osobą, która wygrała. No niestety nie jestem w stanie tutaj powiedzieć, czy rzeczywiście zająłem powiedzmy drugie miejsce, ale zawsze na zawodach N P C przesuwa się do środka osoby, które są pretendentami do zwycięstwa. Więc jest to dla mnie oczywiście mega budujące i no, pokazuje mi, że moja sylwetka jednak nadaje się do tej kategorii. Jestem z tego zajebiście zadowolony, ponieważ moim największym celem tych całych przygotowań było zrobienie sylwetki pod właśnie Classic Physique. Czyli jest to moja docelowa kategoria, jeżeli kiedyś chciałbym startować jeszcze w kulturystyce. Nie chciałbym już iść w kulturystykę tak zwaną ciężką, wagową, tylko właśnie w kierunku Classic Physique się rozwijać, czyli krótko mówiąc pozostać w tej nowej kategorii. Bardziej po prostu podobają mi się sylwetki z niej. No i jeżeli tak zostałem oceniony, to znaczy, że sędziowie uważają, a zresztą jeden sędzia nawet mi powiedział, że bardzo ładna sylwetka, że mimo, że jestem niskim zawodnikiem, to prezentowałem się tutaj bardzo dobrze i że rzadko się spotyka tak niskich zawodników, którzy pasują właśnie do tej kategorii Classic Physique. Jest to dla mnie mega uskrzydlające. Eee, największym właśnie marzeniem było przygotowanie sylwetki pod tę kategorię i to się udało zrealizować. Mam jeszcze oczywiście trzy medale. To jest medal za wygranie Pro Qualifier mojej kategorii klasy A. Tutaj mamy medal za drugie miejsce kategorii osiemdziesiąt kilogramów kulturystyki, ponieważ w niej również startowałem w sobotę. Przegrałem z Marcinem Koselem, który był ode mnie dużo bardziej dopierdzielony. Tutaj nie ma co ukrywać, ale wielkość masy mięśniowej no, wskazywała, że jest on tutaj jedynym pretendentem do zwycięstwa w naszej kategorii. A ten medal jest za wygranie z soboty kategorii Classic Physique klasy A, czyli trzy medale, dwie statuetki. Startowałem tylko w kategoriach Open, czyli takich, gdzie startują osoby doświadczone lub po prostu wszyscy zawodnicy. Nie startowałem w żadnych first timersach, beginnersach, nowisach. Tam startują zawodnicy, którzy jeszcze nie powygrywali zawodów albo biorą udział któryś tam raz dopiero z kolei. No ja jestem, myślę, że już na tyle doświadczonym zawodnikiem, że byłoby to dla mnie no nieodpowiednie, aby startować w tych kategoriach dla osób początkujących, rozkręcających się dopiero w kulturystyce. Także można powiedzieć, że zdobyłem wszystko praktycznie, co się dało poza osiemdziesiątką, czyli moją starą kategorią, w której startowałem do tej pory. No ale i tak jestem mega zadowolony. To jest, to jest no, full, full, co tylko mogłem spełnić, udało się osiągnąć, także szczęście przepełnia <laughs> moje serce, wzrosła moja samoocena i wszystko jest po prostu zajebiście, tak jak miało się ułożyć. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? <laughs> W przygotowaniach bezpośrednio pomagała mi mama mentalnie, nawet trochę fizycznie. Czasami była ze mną na zawodach, jak zapewne widzieliście. Jestem jej mega wdzięczny za całą tą pomoc. Chciałbym to tutaj zostawić, aby zostało zapamiętane. No i dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. Dziękuję za wszystkie dobre słowa od Was, od osób na wszystkich mediach, od znajomych. Następnie za te wszystkie gratulacje. Mega to jest uskrzydlające. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. No i tutaj zamykam chyba już tę serię vlogów związanych z przygotowaniami do zawodów N P C. Przede mną kolejna ciekawa impreza, ponieważ wybieram się teraz do Turcji na zawody Federacji N A C, N A C. No i tam będą rozgrywane Mistrzostwa Świata. Nie wiem, szczerze mówiąc, czego się spodziewać. Mam kategorię wzrostową, więc waga tym razem nie będzie egzekwowana. Więc postaram się oczywiście zrobić jak najlepszą formę i być troszeczkę większym niż na zawodach teraz N P C. Zobaczymy jeszcze, czy będę prowadził z tego jakiegoś vloga. Myślę, że tak, ponieważ trochę się w to wkręciłem i sprawia mi to frajdę, szczególnie jeżeli mam jakiś dobry odzew od Was. I właśnie o to Was grzecznie chciałem jeszcze poprosić na koniec, żebyście mi tutaj zostawiali łapki w górę, jakieś komentarze, dalej przesyłali filmiki, no i oczywiście subskrypcję kanału, będę za to mega wdzięczny. A na tę chwilę to już będzie wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. I oczywiście śledźcie mnie na wszystkich innych mediach, ponieważ jestem tam aktywny, jestem tam dostępny na jakieś rozmowy. Śmiało możecie do mnie pisać. I cóż jeszcze? Pozdrawiam, bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. <laughs>
Our finalists and our winners of every class from the Men's Classic Physique Open. And welcome Marcin Piechota, Karol Rogaczewski, Ron Bechtin, and Damian Narecki.
Quarter turn to the right. Quarter turn to the right.
Quarter turn to the right. Face front. Double bicep. Relax. one seventy-five and thirty change. Double bicep. Side chest. Face the back. Double bicep. Face front. Overhand abdominals. Your favorite classic physique pose. Relax. Let's do it again. Double bicep. Side chest. Face the back. Double bi. Turn around. Abdominal pose. And your favorite classic physique pose. Relax. Gentlemen, thank you very much.
And the pose down.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.